Dzień dobry, zapraszam do obejrzenia materiału dedykowanego pacjentom z zaawansowaną chorobą Parkinsona leczonych przy pomocy podskórnej infuzji leku produodopa. W materiale przygotowanym dla Państwa zaprezentujemy system służący do podawania leku produodopa oraz omówimy zasady jego użytkowania. System służący do podawania leku produodopa składa się z pompy infuzyjnej, dwóch adapterów, ładowarki służącej do ładowania tychże adapterów, adaptera fiolki, strzykawki służącej do nabierania leku oraz zestawu infuzyjnego. W skład zestawu infuzyjnego wchodzi urządzenie służące do umieszczania kaniuli. Kaniuli nie mogą Państwo zobaczyć, gdyż znajduje się w tym urządzeniu, a natomiast kaniula po wprowadzeniu wygląda w ten sposób. Oraz rurki zestawu infuzyjnego, która służy do połączenia strzykawki zawierającej lek oraz kaniuli. Przed rozpoczęciem używania systemu do podawania leku produodopa warto znaleźć sobie odpowiednią przestrzeń. Ważne, żeby to była gładka, dobrze oświetlona, czysta powierzchnia, na której będą mogli Państwo umieścić wszystkie elementy przedstawione wcześniej. Pompa służąca do podawania leku składa się z pokrywy, na której znajdują się odpowiednie przyciski. Przycisk dawki dodatkowej, ekran, przycisk służący do wygaszania, a następnie aktywacji ekranu, przycisk wyboru, a także przycisk ze strzałkami. Z boku pompy znajduje się suwak, który służy do unoszenia pokrywy. Wewnątrz pompy mamy otwór strzykawki, w którym umieszczamy strzykawkę z lekiem. Z kolei z tyłu pompy znajduje się pokrywa, w której umieszczamy adapter. Używanie pompy rozpoczynamy od umieszczenia wcześniej naładowanego adaptera. Ściągamy pokrywę adaptera i wewnątrz umieszczamy adapter. Pilnujemy, żeby odpowiednie złącza znajdowały się w tym samym miejscu wewnątrz. Usłyszymy charakterystyczne kliknięcie. Możemy wówczas zamknąć pokrywę. Po włożeniu do pompy akumulatora pompa jest cały czas włączona. Nie mamy tutaj nigdzie przycisku włączenia ani wyłączenia. Pompa ma przycisk, który służy do włączenia ekranu i jego wyłączenia. Jeżeli przez pewien czas nie używamy żadnych przycisków, ekran pompy po pewnym czasie samoistnie się wygaszy. Po włożeniu adaptera rozpocznie się autotest.
A na ekranie zobaczymy informację czekaj. Po zakończeniu autotestu na ekranie pojawią się informacje dotyczące stopnia naładowania akumulatora, informacje na temat tego, czy pompa jest zatrzymana czy włączona, czasu, który pozostał do wymienienia strzykawki z lekiem, a także informacje na temat rodzaju prędkości przepływu, a także jej wartości. Produodopa to roztwór do infuzji składający się z dwóch proleków, foslewodopy i foskarbidopy. Mam postać takiego płynu, jak tutaj Państwo widzicie, znajdującego się w fiolce. Płyn ma taki odcień słomkowo-żółty, może on być bardziej przeźroczysty, bardziej żółty bądź też bardziej brązowy. To, co istotne, że zawsze zwracamy uwagę nie tylko na barwę tego leku, ale przede wszystkim na jego przeźroczystość. Ważne jest, żeby płyn był przeźroczysty, żeby nie pływało w nim żadne ciała stałe, żadne męty. Lek produodopa przechowujemy w lodówce. Poza lodówką może on przebywać dwadzieścia osiem dni. Przed podłączeniem leku należy go wyjąć około trzydzieści minut wcześniej, po to, żeby osiągnął temperaturę pokojową. To, co jest bardzo istotne, nie ogrzewamy tego leku w żaden sposób, w związku z czym nie pocieramy fiolki, a nie wkładamy um, do ciepłej wody, nie stawiamy na parapecie. Lek powinien w ciągu trzydziestu minut samodzielnie osiągnąć temperaturę pokojową. To, co jest ważne, oprócz sprawdzenia um, klarowności i tutaj zabarwienia tego roztworu, sprawdzamy jego datę ważności, która znajduje się w tym czarnym prostokącie na fiolce. Teraz pokażemy Państwu, jak nabrać lek z fiolki. W pierwszej kolejności ściągamy zewnętrzne zabezpieczenie. W korku znajduje się taka gumowa część, którą należy zdezynfekować. Używamy w tym celu płynu odkażającego, a następnie przemywamy gumowy korek. Do nabrania leku nie potrzebujemy igły. Używamy specjalnego adaptera. Ściągamy zabezpieczenie z adaptera, a następnie adapter umieszczamy na górze fiolki, aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie. Następnie ściągamy zabezpieczenie. Kolejno bierzemy strzykawkę, w której umieścimy lek. Strzykawka posiada taki specjalny rowek. Wkręcamy ją do tego adaptera, który znajduje się na fiolce z lekiem. W celu nabrania leku obracamy fiolkę ze strzykawką do góry nogami, a następnie powoli nabieramy lek do strzykawki.
Ważne jest, żeby tego nie robić za szybko, gdyż zbyt szybkie nabieranie leku powoduje pojawienie się dużej ilości pęcherzyków powietrza. W fiolce znajduje się dziesięć mililitrów leku i tyle powinno znaleźć się w strzykawce. Tutaj widzą Państwo podziałkę, więc warto zjechać troszeczkę niżej niż te dziesięć mililitrów. Widzą Państwo, że u góry znajduje się powietrze, w związku z czym delikatnie cofamy tłoczek po to, żeby pozbyć się tego powietrza. Jeżeli w samej strzykawce widzą Państwo również pęcherzyki powietrza, możemy delikatnie poruszać fiolką ze strzykawką w ten sposób, ewentualnie poruszać strzykawką góra-dół po to, żeby pozbyć się tych pęcherzyków powietrza. I tak przygotowany lek możemy już umieścić w pompie. W celu umieszczenia strzykawki z lekiem w pompie naciskamy przycisk wyboru, następnie wybieramy komendę włóż strzykawkę, potwierdzamy ten wybór. Pojawia się informacja: otwórz pokrywę, włóż nową strzykawkę. Otwieramy pokrywę, odkręcamy strzykawkę od adaptera, a następnie umieszczamy ją w pompie. Umieszczając strzykawkę w pompie, ważne jest, żeby kołnierz strzykawki znalazł się w odpowiednim miejscu. Tak umieszczoną strzykawkę zamykamy. Potwierdzamy informację, że włożono nową strzykawkę. Do strzykawki umieszczonej w pompie podłączamy rurkę z zestawu infuzyjnego. Jeden jej koniec wkręcamy w strzykawkę, która znajduje się w pompie, w ten sposób, a drugą końcówkę następnie będziemy podłączać do kaniuli. Tak wygląda kaniula służąca do podawania leku. Najczęstszym miejscem, które wybieramy do umieszczania takiej kaniuli, jest okolica brzucha. Pamiętamy o tym, żeby ominąć okolice pępka, a najlepiej taki okrąg o średnicy pięciu centymetrów. Unikamy również miejsc, w których znajdują się jakieś blizny bądź inne zmiany skórne, ewentualnie miejsca po poprzednich wkłuciach. Jeżeli wybierzemy już miejsce, w którym umieścimy kaniulę, ważne jest, żebyśmy takie miejsce odpowiednio zdezynfekowali. W tym celu używamy gazików nasączonych alkoholem. Po dezynfekcji tego miejsca bierzemy zestaw do wprowadzenia kaniuli. Z jednej strony tego zestawu do wprowadzania kaniuli znajduje się taki charakterystyczny dzióbek, a następnie strzałki w dół. Jest to strona, z której będziemy podłączać następnie rurkę, przez którą podajemy lek. Ściągamy zabezpieczenie, naciskając z dwóch stron motylek, a następnie ściągamy naklejkę z dołu. I tak przygotowane urządzenie umieszczamy na wcześniej zdezynfekowanej skórze.
Przyciskamy delikatnie, naciskamy czerwony przycisk i trzymamy przez około dziesięć sekund. Następnie delikatnie odrywamy i na skórze mamy przygotowaną już kaniulę. Przed podłączeniem pompy z lekiem do kaniuli musimy napełnić rurkę zestawu infuzyjnego. W tym celu ściągamy zabezpieczenie, nie dotykając znajdującej się na końcu igły. Następnie potwierdzamy, że zestaw odłączony jest od kaniuli przed napełnieniem i obracamy pompę do góry nogami, tak aby strzykawka była skierowana do góry. Kolejno naciskamy przycisk napełnij i czekamy, aż na końcu rurki zestawu infuzyjnego na igle pojawi się nam kropla leku. Kolejna pompa zapyta nas, czy pojawiła się kropla leku. Potwierdzamy, jeżeli widzimy kroplę, oczywiście, że tak. Czekamy około sześćdziesięciu sekund, żeby lek przestał wyciekać, a jeżeli została jakaś kropla na końcu igły, delikatnie ją strzepujemy. Następnie zestaw infuzyjny podłączamy do kaniuli. Tutaj też usłyszymy charakterystyczne kliknięcie. Kolejna pompa zapyta nas, czy ją uruchomić. Potwierdzamy przyciskiem wyboru tak. Po uruchomieniu na ekranie pojawi się skrót od słowa podawaj i zielone kółeczko, które świadczy o tym, że pompa podaje lek. Na ekranie pompy znajduje się kilka informacji. W lewym górnym rogu mamy informację na temat stopnia naładowania akumulatora. W prawym górnym rogu znajduje się informacja na temat tego, czy pompa aktualnie podaje lek, czy jest zatrzymana. W przypadku podawania leku mamy skrót od słowa podawaj, tak jak aktualnie, i zielone kółeczko. W przypadku zatrzymania mamy zatrzymaj i czerwony kwadracik. Taki stan oznacza zatrzymanie podawania leku. Wchodząc w przycisk wyboru, czyli w menu, możemy uruchomić pompę. Wówczas w prawym górnym rogu czerwony kwadracik zmieni się nam na zielone kółeczko i oznacza to, że pompa aktualnie podaje lek. Możemy również odwrotnie zatrzymać pompę. Poniżej mamy informację na temat czasu, po jakim powinniśmy wymienić strzykawkę z lekiem. Na dole znajduje się informacja na temat rodzaju aktualnie używanego przepływu oraz jego wartości.
Wchodząc w przycisk menu, mamy także możliwość zmiany prędkości podawania leku. Do wyboru mamy trzy prędkości. Prędkość bazową, czyli prędkość, którą pacjenci stosują w ciągu dnia. Prędkość niską, czyli prędkość stosowaną w godzinach nocnych. I trzecią, czyli tak zwaną prędkość wysoką, stosowaną w okresie wzmożonej aktywności fizycznej, na przykład w czasie rehabilitacji. Wybierając daną prędkość, potwierdzamy jej wybór, a następnie sprawdzamy, czy na głównym ekranie doszło do zmiany rodzaju prędkości. W tym przypadku zmieniliśmy prędkość z bazowej na wysoką. Wchodząc w przycisk menu, mamy także dostęp do tak zwanych ustawień klinicznych. Żeby wejść w ustawienia kliniczne, trzeba wpisać właściwy PIN. Każda pompa ma fabrycznie ustawiony PIN, natomiast rozpoczynając leczenie, po to, żeby pacjent miał dostęp do ustawień klinicznych, każdemu choremu ustawiamy indywidualny PIN. W tym celu chory musi wpisać wcześniej ustalony wspólnie PIN. Strzałkami wybieramy pierwszą cyfrę, potwierdzamy ją przechodząc przyciskiem dalej, wpisujemy kolejną cyfrę i kolejną. Jeżeli mamy już wprowadzony właściwy PIN, potwierdzamy również przyciskiem dalej. Wówczas mamy dostęp do ustawień klinicznych. Oznacza to, że możemy zmienić ustawienia poszczególnych prędkości. Wchodząc w ustawienia prędkości, możemy zmienić wszystkie wcześniej ustawione prędkości, czyli zarówno prędkość bazową, prędkość wysoką, a także prędkość niską. W celu ustawienia nowej prędkości posługujemy się strzałkami w górę bądź w dół, a następnie potwierdzamy wybraną wartość przyciskiem dalej. Kiedy ustawimy już wszystkie prędkości, bazową, wysoką i niską, zatwierdzamy je przyciskiem potwierdź. W ustawieniach klinicznych możemy zmienić również dawkę dodatkową. I tutaj również posługujemy się przyciskami do góry i na dół. Pamiętamy, że maksymalna wartość dawki dodatkowej to zero przecinek trzydzieści mililitra. Ustawiamy także czas blokady dawki dodatkowej, czyli czas, przez jaki nie będzie pacjent mógł podać sobie kolejnej dawki dodatkowej, na przykład jedną godzinę. Po ustawieniu potwierdzamy wybraną wartość. W ustawieniach klinicznych możemy ustawić także wartość dawki nasycającej. I tutaj również posługujemy się strzałkami w dół bądź w górę. I także ustawiamy czas blokady dawki, na przykład trzy godziny.
W ustawieniach klinicznych mamy także możliwość zmiany pinu, co oczywiście robimy wspólnie z pacjentem, a także ustawienia języka. Pamiętamy, że jakiekolwiek zmiany w ustawieniach klinicznych dokonujemy po wcześniejszym uzgodnieniu z lekarzem prowadzącym. Jeżeli w ciągu dnia pojawią się u Państwa stany off, pompa ma funkcję dawki dodatkowej. Tu znajduje się tam przycisk, wystarczy go nacisnąć. Po to, żeby podać dawkę dodatkową, należy go nacisnąć drugi raz i wówczas podaje dawkę dodatkową, która jest swego rodzaju bolusem. Jak już wspomniałam Państwu, na ekranie znajduje się informacja na temat tego, po jakim czasie należy wymienić strzykawkę. W zależności od ustalonej dawki, wymianę strzykawki dokonujemy raz na dobę bądź dwa razy na dobę. W tym celu zatrzymujemy pompę, następnie wchodzimy w przycisk menu, zmień akcesoria i potwierdzamy usuń strzykawkę. Po cofnięciu tłoka pompy pojawi się informacja otwórz pokrywę i usuń strzykawkę. Otwieramy pokrywę pompy i usuwamy strzykawkę. Następnie pokrywę zamykamy. Jeżeli pacjent wymaga wymiany strzykawki z lekiem więcej niż raz na dobę, najczęściej jest to dwa razy na dobę, to warto to zrobić rano, tuż po przebudzeniu, kiedy zmieniamy wartość przepływu z niskiego, czyli tego stosowanego w godzinach nocnych, na bazowy, i kolejno w godzinach wieczornych, kiedy zmieniamy przepływ z kolei z bazowego na niski. Kaniula służąca do podawania leku może znajdować się w tym samym miejscu maksymalnie przez siedemdziesiąt dwie godziny. Po tym czasie musi zostać usunięta. Po odłączeniu zestawu infuzyjnego od kaniuli warto nie usuwać od razu kaniuli, tylko pozostawić ją jeszcze w skórze na około godzinę bądź dwie, po to, żeby reszta leku uległa wchłonięciu. Żeby ułatwić sobie usunięcie kaniuli, warto na przykład wziąć prysznic po to, żeby namoczyć plaster wokół kaniuli, wówczas łatwiejsze będzie jego odklejenie. Pompę z produodopą stosujemy dwadzieścia cztery godziny na dobę. Natomiast oczywiście, jeżeli mamy potrzebę odłączenia jej na jakiś czas, na przykład na czas kąpieli, możemy to zrobić. W tym celu zatrzymujemy pompę, a następnie odłączamy zestaw infuzyjny od kaniuli. Odłączamy rurkę z zestawu infuzyjnego i zabezpieczamy ją zaślepką. Miejsce, w którym znajduje się kaniula, również zabezpieczamy zaślepką.
I wówczas pacjent może wziąć prysznic. Tak zabezpieczona kaniula może pozostać w tym samym miejscu przez godzinę. Jeżeli z jakiegoś powodu potrzebują Państwo odłączyć pompę na czas dłuższy niż jedną godzinę, pamiętamy o tym, żeby po tym czasie wymienić cały zestaw infuzyjny, zarówno kaniulę, jak i rurkę zakończoną igłą. Dodatkowo, jeżeli czas odłączenia pompy będzie dłuższy niż trzy godziny, pompa zapyta Państwa o to, czy podać dawkę nasycającą. Jest to związane ze spadkiem stężenia leku w surowicy. Jeżeli chcemy szybciej osiągnąć ponownie dobry efekt terapeutyczny, no to warto taką dawkę podać. Do każdej pompy dołączona jest instrukcja użytkowania, w której znajdą Państwo wszystkie informacje dotyczące obsługi pompy. Na stronie dziewięćdziesiątej siódmej znajdą Państwo informacje na temat alarmów i komunikatów informacyjnych, które mogą pojawić się na ekranie podczas używania pompy, a także opis odpowiednich działań naprawczych. Jeżeli pomimo tych informacji nie będą Państwo w stanie poradzić sobie z danym problemem, należy skontaktować się z personelem medycznym.